Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali oczywiście o kurach, ale jeszcze zanim przejdę do tematu, to oczywiście ogromna prośba do Was, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję, ponieważ te filmy nagrywam dla Was. No i chcę, żeby jak najwięcej osób skorzystało, żeby pomóc jak największej liczbie osób dotrzeć do tego odcinka. Moi drodzy, jak widzicie, za oknem śnieg, kurki sobie chodzą. My tu mamy takie miejsce, gdzie właśnie możemy na spokojnie dla Was nagrywać i wszystko Wam przedstawiać. Jeżeli ktoś jeszcze nie napisał na adres e-mail, który będzie w komentarzu dotyczący właśnie nowego produktu dla drobiu, to będą takie ala witaminy, koszt około 70 zł dla kur młodych, dla kur starych, po to, żebyście nie wydawali niepotrzebnie pieniędzy na jakieś nieskuteczne leki, na odporność, czy też właśnie po to, żeby poprawić zdrowotność u kur. To będzie właśnie taki produkt, wykonany jak najbardziej z naturalnych składników. Oczywiście już ktoś tam pisał, że nie da się w 100% wykonać z naturalnych i tu się zgadzam, natomiast będziemy się chcieli starać zrobić to, żeby to nie wpływało po prostu i na kur bezpośrednio na organizm drobiu, ani na smak i później zdrowotność, witaminy i minerały w jajku. Także zapraszam, żebyście pisali na maila, czekamy jeszcze, aż się osoby zbiorą. Musicie niestety się wykazać cierpliwością, bo trochę się z tym schodzi, ale mam nadzieję, że wszystko dojdzie do skutku. Jak się nie zbiorą chętni, niestety tego nie zrobimy, więc czekam na wasze maile. Moi drodzy, za oknem śnieg, a dzisiaj temat dość kontrowersyjny, kolejny problem, który się pojawił. No niestety, ale tych problemów się trochę nawarstwiło, jeżeli chodzi o koniec roku. To są takie wiadomości może ode mnie bardziej ostrzegawcze. Dzisiaj będziemy, słuchajcie, poruszali temat kur, które padają. Dosłownie, słuchajcie, to są upadki drobiu na targach, bazarach, giełdach. Może niekoniecznie na fermach, bo tam ludzie bardziej o to dbają, ale na różnych właśnie targach czy giełdach kury notorycznie padają. One, słuchajcie, nie padają już nawet w momencie, kiedy przyjeżdżają do was, bo ktoś się zadeklarował, że te kury są niby młode czy niby zdrowe, a przyjeżdżają do was i po tygodniu czy dwóch padają, tylko to są kury, które są, słuchajcie, już praktycznie na zejściu w momencie, kiedy są na takim targu czy bazarku, gdzie jakiś klient sobie podchodzi, jakiś hodowca, ktokolwiek chce kupić parę sztuk czy paręnaście sztuk kur, nie ma o tym pojęcia albo ma jakieś minimalne pojęcie i stwierdza, że sobie kupi kury. Także uważajcie, czym to jest spowodowane? No tym, słuchajcie, że ludzie niestety, ale w większości przypadków, nie mówię o wszystkich, ale jesteśmy chciwi i chcemy jak najwięcej zarobić. I mniej więcej wygląda to tak, że kupujemy takie kury, jakieś tam stare kury, które już są w jakiś sposób, weźmy to słowo w cudzysłów, ale zużyte, co powoduje, że po pierwsze one nam się nie niosą, a po drugie i tak nie wytrzymają naszych warunków, po tygodniu, dwóch, trzech padają. Jakie mamy na to rozwiązanie? No tutaj, słuchajcie, rozwiązanie jest dość proste. No chodzi o to, żeby wiedzieć, jak wybierać kury i na co zwracać uwagę przy wyborze, ale oprócz tego my jako hodowcy musimy się zastanowić, słuchajcie, w którą stronę to zmierza.
Bo w tym momencie sytuacja jest na tyle nieciekawa, że jeżeli my widzimy, że ta kura już nie daje sobie rady, nawet w tej klatce trzymaną przez handlarza czy przez jakiegoś tam innego sprzedawcę, to my takiej kury nie kupimy. Ale bardzo często jest tak, że nam się wydaje, że ta kura jeszcze sobie poradzi, bierzemy, bo niby jest taniej. Nic bardziej mylnego, słuchajcie. Wtedy takich kur nie kupujemy. Naprawdę, widzę, słuchajcie, coraz częściej, zresztą piszecie do mnie na maila, mamy, zresztą bardzo chciałem również podziękować, ponieważ mamy na ten moment 12 tysięcy subskrypcji, więc trochę ludzi do mnie pisze i wierzcie mi, że ten problem się pojawia notorycznie w całej Polsce. Po prostu już naprawdę oni się nie szczypią, tylko kupują kury, które są jakieś stare, czy kury, które są chore i takie kury bezpośrednio sprzedają. I tu nawet już nie ma tłumaczenia, że macie złe warunki w kurniku, kura nie wytrzymała, bo tam miała ciepło, a u was nie ma ciepło, czy nie macie oświetlenia w kurniku i ona sobie nie poradziła. To już nawet tak nie ma, słuchajcie, wy kupujecie tą kurę i na drugi dzień ona po prostu już, no domyślcie się co. Dlatego, no zalecam, żebyście naprawdę, słuchajcie, uważali, zwracali uwagę, od kogo kupujecie. Czasami lepiej zapłacić więcej, ale mieć jakąś stałą osobę, nawet która się tymi kurami nie zajmuje, ale mimo wszystko, która jest w miarę uczciwa i która powie wam, że te warto, te nie warto, na tych się skupcie, to serio, lepiej czasami, słuchajcie, zapłacić te 2-3 złote i mieć tą pewność z tyłu głowy, że okej, ta kurę sobie poradzą, jakoś damy radę. Pomijam fakt, że sam ten miesiąc listopad, zresztą widzicie, co się dzieje, nie jest dobrym miesiącem na to, żeby wypuszczać, żeby w ogóle kupować kury. Teraz kolejna kwestia. Ktoś może powiedzieć, no miałeś nie wypuszczać kury, mówiłeś, żeby nie wypuszczać kur na wybieg, jak leży śnieg. Wierzcie mi lub nie, ale dosłownie 20 minut temu, czyli prawie przed włączeniem tego nagrania, niedawno, tu było, słuchajcie, zero, praktycznie zero śniegu. Przez to, że tak pada, już zobaczcie, ile praktycznie tego śniegu nasypało, więc zaraz będzie trzeba to odśnieżyć. Tam kurki u mnie na szczęście mają, słuchajcie, taki daszek, którego nie widać, może tam trochę wystaje i one tam tego śniegu nie mają i tam sobie właśnie chodzą, tam im nie pada. Jak widzicie, nie wychodzą gdzieś tam daleko, po śniegu nie chodzą, tylko właśnie tam przy tym daszku. Też bardzo uważajcie, słuchajcie, bo to jest mega szkodliwe teraz, szczególnie kiedy wieje, kiedy pada, kiedy jest zimno, a wy macie wybieg na otwartej przestrzeni, kury mogą się bardzo łatwo zaziębić, bardzo łatwo wyziębić organizm i spowodują właśnie różne choroby, które może być ciężko zatrzymać. Dlatego uważajcie, lepiej, żeby sobie kurki siedziały w kurniku, w zamknięciu. Następnego dnia, jak będzie trochę cieplej, czy chociaż nie będzie wiało, możemy kury wypuszczać.
To taka drobna rada ode mnie, żebyście uważali. Zwracajcie, słuchajcie na to uwagę, ponieważ ja te odcinki nagrywam dla was po to, żeby wam pomóc i muszę was o takich rzeczach informować. Tutaj, że jacyś handlarze, którzy do mnie piszą i się skarżą, że po co ja o tym mówię. No mówię, słuchajcie, o tym po to, żeby wam pomóc. Przecież ja tych filmów nie nagrywam dla siebie, tylko nagrywam dla was. Jakby nikt tego nie oglądał, to ja bym tego nie nagrywał, bo po co? Dlatego robię to dla was i chcę, żebyście obejrzeli ten film i byli świadomi tego, co się obecnie dzieje i jaki mamy, słuchajcie, problem na rynku. Ludzie próbują zarobić na wszystkim, co nie jest miłe, nie jest fajne, ale niestety tak to wygląda. Także uważajcie, gdzie kupujecie, bo już miałem mnóstwo wiadomości w tym tygodniu. Napisało do mnie już chyba 5 czy 6 osób, która pisała do mnie, słuchajcie, notorycznie, że po prostu zostali oszukani i kury im padły po jednym czy po dwóch dniach i to z różnej strony Polski. Potem już tego człowieka nie ma na targach czy bazarach, trudno jest dojść, gdzie ten człowiek się znajduje, więc no musicie po prostu zwracać uwagę. Odcinek obowiązkowy to odcinek, kiedy kupować kury i w jaki sposób je kupować, na co zwracać uwagę. Mówię tu oczywiście o skokach, o piórach, o tym, jak wyglądają oczodoły, jak kury reagują na zmysły, o grzebieniu i tak dalej. To są podstawy. Bez tego, słuchajcie, nawet nie zaczynajcie, ponieważ teraz to jest wydawanie pieniędzy w błoto. Ktoś powie, ale po co ja mam się skupiać na tym, jak kupować kury? No z jednej strony, słuchajcie, tak, ale z drugiej strony teraz sobie wyobraźcie, kura kosztuje średnio 40 zł, a nawet więcej obecnie. Pomnóżcie to kupując nawet 10 kur, co nie jest jakimś dużą ilością. 10 kur, macie 400 zł. I teraz sobie wyobraźcie, wydajecie 400 zł, cieszycie się, przywozicie kury i następnego dnia tych kur już praktycznie nie ma. No. I to już nawet pomijam te pieniądze, ale chodzi o jakąś satysfakcję, o takie coś, że no odechciewa się czasami. Dlatego uważajcie, zwracajcie uwagę, od kogo kupujecie i co kupujecie. Na dzisiaj tyle, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!